To posiedzi, posłucha. No co? Taka, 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 taka. Muzyczka jest. Taka, taka, taka. Patrz, uśmiechnij się ta. O, jak ładnie tym języczkiem. Taka, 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 taka. Taka, taka. Taka, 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 taka. Up, up. Up, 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 up. On jest poważny, on się z byle czego nie śmieje. O, <laughs> a sobie chrząknie. No przecież to jest czysty Wojciechowski. Przecież tu, o tutaj te usta, tu ma ta, o tu, tu u góry tak. I ten nosek tu taki szeroki. <laughs> A który to tak płakał? Bo ja długo nie...
Marta.
Marta?
Nie wiem, może odreagowywała tego policjanta, stresowana była. Nie wiem, może tą paschę odreagowywała, nie wiem.
Bo ja nie mogłam zasnąć, bo co chwilę tutaj ten płotek.
Nie wiem, może coś jej tam tego.
Też późno zasnęłam. Taka, taka. A Stasiu spał, jak ona tak płakała?
Spał.
Patrz, no to Stasiu dobrze śpił.
Iza go wyciągała z tego i spał z tego. Szła do łazienki szła.
Jak do łazienki?
No czekała parę minut, żeby się uspokoiła Marta i przychodziła z nim.
Ze Stasia wynosiła?
No.
I spał Stasiu?
No spał.
Jak go wynosiła, to się nie zbudził?
Nie.
No to on ma dobry sen. Marta jest bardziej nerwowa, on jest spokojniejszy. <laughs> Jej, jej. O, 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 coś tu będzie z kabelkiem chyba.
O Boże, kabel już.
A, ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. O tak, o tak. To są nóżki? To są nóżki?